Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ten rok był trudny dla nas, obrońców życia, chociaż mamy tutaj także wielkie zapowiedzi przyszłych pozytywnych zmian. Chronologicznie rzecz biorąc, wiemy, zaczął się on tragicznie, bo myślę w tym momencie o 2 kwietnia mijającego roku. Wiemy, Ministerstwo Zdrowia wydało rozporządzenie, w którym dopuściło bez żadnych ograniczeń w sensie recepty dziewczętom, nawet dziewczętom 15-letnim, stosowanie, kupowanie pigułki tak zwanej dzień po. Pigułki, która jest pigułką także aborcyjną, wczesnoporonną. To haniebny czyn byłego Ministerstwa Zdrowia na czele z panem ministrem Arłukowiczem, ale całym zespołem, wiemy, ministerstwo działa kolegialnie i czyn, który okryty jest nie tylko konsekwencjami zabójstwa poczętych, a nienarodzonych dzieci na najwcześniejszym etapie rozwoju, ale także czyn, który rzuca ogromny cień na Platformę Obywatelską i PSL, poprzednią koalicję. Bo jak można było kłamać w mediach publicznych, że dopuszczenie tej pigułki było nakazem Unii Europejskiej. To nieprawda. Nawet w mediach publicznych podano, że Unia Europejska nie narzucała nam, nie wymuszała na Polsce dopuszczenie bez recepty dziewczętom 15-letnim tą śmiercionośną, ale także, powiedzmy szczerze, antykoncepcyjną pigułkę. To musi być w przyszłym roku szybko anulowane. Mamy następny wielki problem. Też w kwietniu prezydent Komorowski podpisuje konwencję przemocową. Ładna nazwa, bo wszyscy chcemy zwalczać przemoc, ale ta konwencja podpisana przez prezydenta, zatwierdzona przez poprzednią koalicję rządzącą PO-PSL, jest wielkim niebezpieczeństwem dla naszych rodzin, dla całego systemu prawnego Rzeczpospolitej, a także w sposób istotny ogranicza naszą narodową suwerenność. Znowu oczekujemy w przyszłym roku szybkich działań nowej władzy, nowego parlamentu, aby tą konwencję wypowiedzieć po prostu w tych aspektach, które niszczą naszą rodzinę, ograniczają naszą suwerenność. Mamy z kolei dwa wielkie wydarzenia polityczne, które będą rzutowały i to pozytywnie na działalność w obronie życia. Mam na myśli wybory prezydenckie. Zwycięstwo pana prezydenta doktora Andrzeja Dudy. Wiemy, pod jakim atakiem medialnym się znajduje dzisiaj, ale to zwycięstwo, wymodlone, powiedzmy sobie, w znacznej mierze, to wielka zapowiedź pozytywnych zmian, jeśli chodzi o politykę tą na najwyższym szczeblu krajowym ochronie życia każdego człowieka. Trzeba nam dalej modlitwą wspierać i prezydenta, i rządzącą panią premier, Sejm, Senat, aby wytrwali mimo tego huraganowego, jakże często oszczerczego ataku mediów publicznych i komercyjnych, które wspierają przegraną koalicję PO-PSL. Mówiąc o ubiegłym roku, nie możemy nie wspomnieć bardzo ważnego, strategicznego wydarzenia dla nas, dla ludzi wierzących. Myślę o 35-leciu krucjaty modlitwy w obronie poczętych dzieci. Uroczyste obchody były przeprowadzone w Krakowie, uroczysta msza święta koncelebrowana pod przewodnictwem biskupa Szkodonia i na tej mszy świętej 12 października minionego roku ogłosiliśmy zmodyfikowany, zatwierdzony, zaakceptowany przez księdza kardynała Dziwisza program krucjaty modlitwy w obronie poczętych dzieci. Dzisiaj pierwszym celem tej modlitwy jest modlitwa ekspiacyjna za odrzucony dar życia w naszej ojczyźnie. Słusznie cieszymy się z wielkich sukcesów w obronie życia. Może nie tak wielkim w tym mijającym roku, ale generalnie od kilkunastu lat mamy szczególne błogosławieństwo Boże i umacniamy cywilizację życia w naszej ojczyźnie. Ale nie możemy zapomnieć, że w tragicznych latach PRL-u, komunistycznej władzy, ale nie tylko, bo także i dzisiaj, myślę o procedurze in vitro, zginęło miliony, miliony poczętych, a nienarodzonych dzieci. Mamy dzisiaj dobrą świadomość narodową o początku życia ludzkiego, jakim jest moment poczęcia. Mamy rosnący niejako z roku na rok szacunek do życia każdego człowieka od poczęcia po naturalny kres. I to nas cieszy i za to Panu Bogu dziękujemy. Ale musimy pamiętać, my jako Polacy, jako katolicy, że w naszej ojczyźnie zabito dziesiątki milionów nienarodzonych dzieci. I właśnie w roku miłosierdzia, dobrze, że się to stało właśnie tuż przed rokiem miłosierdzia, a dzisiaj ten rok miłosierdzia przeżywamy. Wpisaliśmy w program naszej modlitwy nie tylko podziękowanie za to błogosławieństwo Boże w walce o życie człowieka, nie tylko prośbę o dalsze budzenie sumień, świadomości społecznej, nie tylko prośbę o to, aby w naszej konstytucji wyraźnie, precyzyjnie był zapis od poczęcia do naturalnej śmierci, ale wpisaliśmy także potrzebę i cel modlitwy ekspiacyjnej, bo tą modlitwą, ufam, wybłagamy przebaczenie naszych grzechów przeciwko życiu. Szczęść Boże.